Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia, witam Was w trzecim dniu GameMassa. Dzisiaj wcielimy się w rolę statku kosmicznego. Na pokładzie Galagi będziemy walczyć z, kosmocz- z kos- <laughs> kosmacznymi, kosmicznymi robakami. Dobrze, więc zaczynamy. Mam nadzieję, że troszeczkę dłużej spędzę w tej grze niż w Pacmanie. <laughs> Zobaczymy. Standardowo mam trzy życia. Jest coś w stylu Space Invader, tylko że te statki wroga są bardziej dynamiczne, że tak powiem. Jak zawsze skupiona niesamowicie. Jaja, okej. One w ogóle tutaj podobno wciągają na pokład. Będę... Chciałam powiedzieć, że będę strzelać na oślep cały czas. Dobra, zostały mi trzy drony do zestrzelenia. Raz, dwa i ten jeszcze jeden. Pokonam cię. Dobra, mamy drugą planszę. Super ekstra. Przynajmniej tyle dobrze. Mm. Jak to się stanęło? To były sekundy, jak przy zderzeniu dwóch walców. Nie, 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 nie. Proszę, proszę mnie nie atakować. Proszę, ja jestem tutaj bardzo pokojowo nastawiona, ja tylko, tylko się bronię. O, co się stanie jak... O. Ale co, porwali mnie i co? I e, e, skończyłam grę. <laughs> Okej. Jeszcze raz. Jak mówiłam, do trzech razy sztuka. Ogólnie możecie mi też napisać, czy taki e, krótki, treściwy format wam się podoba. Ogólnie wiadomo, każdy przed świętami ma bardzo dużo obowiązków, więc e, to jest e, ogólnie jedyna forma, którą mogłabym podjąć jako po prostu nagranie bardzo dużej ilości filmów w bardzo krótkim czasie. Nie, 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 proszę, proszę, proszę się ode mnie odczepić. Ale fuks. Jest. Trochę lepiej mi poszło teraz.
Zawsze kiedy mówię, że trochę lepiej mi poszło, za chwilę muszę umrzeć. Mogę postać w miejscu i po prostu w nie naparzać? Mogę. Tylko muszę unikać e, pocisków. Okej. Nie jest to aż takie straszne, jakby się mogło wydawać. Dobra, dobra, dobra. Czy to już koniec? Tak, koniec ze mną. Mam jeszcze jedną szansę. Został... O, jakiś, jakiś bonus. O, powinnam je chyba wszystkie jak najszybciej zastrzelić. Nie wiem, czy w tej planszy mogę umrzeć. Na wszelki wypadek będę się starać. On strzela automatycznie, jak ogólnie trzymam przycisk strzału. Boże, co za skill. <laughs> dwadzieścia jeden strzałów udało mi się tutaj zaliczyć. O, chyba jedno życie dostałam. Tak? No nie powiem, druga próba troszeczkę lepsza niż ta pierwsza. Udało mi się dojść do planszy bonusowej. Jakiś jest w tym progres, rozwój postaci. Jeszcze jedno życie powinnam mieć. Czy już będzie? O, jest, tak. Mam jeszcze jedno życie. Super, super, super. Które właśnie zakończyłam. No, trzeba cieszyć się życiem, bo tak szybko się je traci w Galadze. Jak mówiłam, do trzech razy sztuka. Lecimy z tym koksem. Ojejku. Dobra, dobra, dobra. No, jak to było? Będę stać w miejscu i w nie naparzać. Nie, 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 odejdź ode mnie. Po prostu sobie ode mnie wyjdź. Ja. A ten mnie chce porwać, tak? A ja się nie dam porwać. Też mogłoby być fajnie. O nie. Myślę, że porwanie byłoby fajniejsze niż e, ogólnie umieranie od zbłąkanego pocisku. Nie, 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 nie. Ejku. A masakra. <laughs> Ostatnie życie.
No cóż. I ostatni stateczek, tak? Będę się z nim bujać. O, żyćko dostałam. Fajnie. I już je straciłam. I zakończyłam grę. Dobrze, to dzisiaj będzie na tyle. Mówiła do Was pan Kawia, to była Galaga i zapraszam Was serdecznie do kolejnych materiałów, które już niebawem. Pa!